Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, tutaj Hubert z kanału Hubertluck LEGO. W dzisiejszym odcinku zrecenzuję dla was zestaw sześć zero dwa cztery dwa. Lecimy! W zestawie znajdziemy dwie instrukcje, jedną do samochodu Duke'a Detaina, a drugą do samochodu Vito oraz yy, znaku pięćdziesiąt oraz skrzynki z rybami i takiej małej podstawki. Pierwszą z figurek jest Duke Detain. Tak wygląda jego przód, ma bardzo ładnie nadrukowaną twarz oraz z tyłu też jest nadruk z napisem Police. Duke Detain ma też drugą twarz. Drugą postacią w tym zestawie jest Vito. Ma bardzo ładnie nadrukowany, nadrukowaną koszulę oraz krawat. Z tyłu jest taki lekki nadruk też koszuli. Ma bardzo ładną główkę, która jest dwustronna. A tak wygląda jego drugi wyraz twarzy. Przejdźmy teraz do tego małego czegoś, gdzie widzimy znak pięćdziesiąt oraz ryby w jakiejś skrzynce. Też tu mamy najazd, taki krawężnik. No, mniej więcej fajnie to się prezentuje, ale aresztowanie na autostradzie. Znak pięćdziesiąt, jakaś skrzynka z rybami. O ile ryby przydadzą się do mocy, no to nie rozumiem, po co jest ten znak pięćdziesiąt tu, ale okej. Dalej mamy auto Duke'a Detaina. Wygląda bardzo fajnie. Tu ma silnik, oczywiście cztery opony. To jest naklejka. Mm. Większość tutaj to są naklejki, to samo tu. Jego rejestracja z przodu i z tyłu są naklejki. Z po obydwu stron napis Police to też są naklejki. Takie rzeczy to są no, w tym zestawie naklejki. Oraz też jest tutaj bardzo fajnie wyglądający silnik. I tak to auto wygląda jeszcze tutaj z dachem założonym. Według mnie to auto prezentuje się bardzo fajnie. Kolejnym autem w tym zestawie jest auto Vito. Jest bardzo fajne, lecz to jest jedna naklejka na tym aucie i... No i to mi się nie podoba, bo to jest niby fajna naklejka, ale no jednak naklejka, ale okej. To samo naklejko jest ten wyjmowalny safe w... To naklejko jest to pokrętło i tutaj te guziki. A w sejfie mamy dwie sztabki złota oraz sto dolarów. A poza tym auto jest bardzo fajne, mieści się jedna figurka, Vito ma jeszcze łom w nim może wozić. Wygląda bardzo fajnie, jest kierownica, normalnie koła. Auto też się bardzo fajnie prezentuje, tym bardziej z tym yy, sejfem też bardzo fajnie wygląda.
Ma mały spoiler. Ogólnie te auta z LEGO City mi się zawsze bardzo podobały. No i ogólnie, jeśli chodzi o całokształt auta, choć nie ma rejestracji, ale można też, też sobie tłumaczyć, że to jest gangster, więc nie ma rejestracji, ale to też tak na mały minus tutaj, o, więc to jest tak trochę też zgrzyt, ale ogólnie to auto prezentuje się też bardzo fajnie. I to już koniec dzisiejszego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie oraz zostawiajcie łapki w górę. Cześć!